Buongiorno. Takie zdania jak zostaję na kolacji, wsiadam do pociągu, co wybierasz, co proponujesz, brzmią jak wyjęte z codziennej rozmowy. W tym odcinku przyglądamy się czterem praktycznym czasownikom, których odmiana znika czasem w ukrytych tabelkach i przez to jej nie znamy, a są na nią sprawdzone patenty. Przed Tobą sto czterdziesty ósmy odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. Mam takie wrażenie, że odmiana niektórych czasowników, tych nieregularnych, znika gdzieś w odmętach. Ja pamiętam, że te cztery czasowniki, o których dziś będziemy rozmawiać, to w pierwszym podręczniku do włoskiego, jaki miałam, nie pojawiły się normalnie w lekcji tej takiej podręcznikowej, tylko były ukryte z tyłu podręcznika. A bardzo szkoda, dlatego że te czasowniki są bardzo potrzebne i warto ich już używać od samego początku, a szczególnie na poziomie A dwa. Jakie to są czasowniki? To czasownik rimanere, zostawać, salire, wsiadać, wchodzić, scegliere, wybierać i proporre, proponować. Więc dziś troszkę odkurzymy ukryte tabelki i nauczymy się odmiany tych nieregularnych czasowników i zobaczycie, że ta odmiana wcale taka nieregularna nie jest, można mieć na nią sprawdzone patenty i warto oczywiście, żeby te czasowniki pojawiały się w, w kontekście. Zanim jednak odmiana i przykładowe zdania, to chciałam Wam dać znać, że w związku z tym, że w tym tygodniu, w piątek jest Black Friday, czyli po włosku Czarny Piątek il Venerdì Nero, to postanowiliśmy tutaj z wydawnictwem Langmasters e, otworzyć ostatnią promocję w tym roku na mój wideokurs Włoski Start. Ona będzie trwała od piątku dwudziestego ósmego listopada do niedzieli trzydziestego listopada. Możecie wybrać kurs od zera do A jeden lub od A jeden do A dwa, to jest kurs na dwóch poziomach, a pakiet zgarniecie jeszcze taniej. Kurs znajdziesz na wloski start kropka p l. To ostatnia okazja, żeby dołączyć w promocyjnej cenie w tym roku. A do tego wydawnictwo Altenberg w piątek otworzy też darmową dostawę na moją książkę Przepis na włoski, z którą uczy się już ponad trzynaście tysięcy osób. Znajdziecie ją na stronie italia kropka alt kropka p l. Tam nie ma żadnych ukrytych tabelek z tyłu książki, wszystko pojawia się w lekcjach, w praktycznych przykładach. To jest książka, z którą zrozumiecie i pokochacie włoską gramatykę.
No dobra, to lecimy z dzisiejszymi czasownikami. Na pierwszy ogień idzie rimanere, czyli zostawać. Zacznijmy sobie od odmiany. Ja ją specjalnie powiem bardzo powoli, tak żebyś mógł czy mogła po mnie powtórzyć. Io rimango, tu rimani, lui lei rimane, noi rimaniamo, voi rimanete, loro rimangono. Ten czasownik zaliczany jest do tych nieregularnych, a tak naprawdę nieregularny jest tylko w dwóch osobach. W pierwszej osobie liczby pojedynczej io, ja, io rimango i w trzeciej osobie liczby mnogiej oni, one, loro rimangono. Co się wtedy dzieje? Dodajemy dodatkową literkę G. Bezokolicznik brzmi rimanere. Zobacz, że pozostałe osoby są regularne. Tu rimani, lui lei rimane, noi rimaniamo, voi rimanete. To tylko w io i loro dodajemy G. Io rimango, loro rimangono. Przykłady. Rimango a cena, va bene? Zostanę na kolacji, dobrze? Per quanto tempo rimani a Milano? Na jak długo zostajesz w Mediolanie? Rimaniamo in contatto. Zostańmy w kontakcie. Drugi czasownik na dziś to salire. Wchodzić, wsiadać. I zaraz zobaczycie, że ma dokładnie taką samą nieregularność jak ten rimanere, czyli dodamy dodatkową literkę G w pierwszej osobie liczby pojedynczej io i w trzeciej osobie liczby mnogiej loro. Posłuchaj. Io salgo, tu sali, lui lei sale, noi saliamo, voi salite, loro salgono. Wszystkie pozostałe osoby są regularne, tylko io, io salgo i loro salgono. Przykłady. Salgo sul treno, wsiadam do pociągu. Saliamo le scale o prendiamo l'ascensore. Wejdziemy po schodach czy pojedziemy windą. Trzeci czasownik na dziś to scegliere, wybierać. I znów wszystkie osoby będą regularne oprócz io i loro. W io i loro literki G i L zamienią się miejscami. Czyli tak jak mówimy scegliere, tam mamy G, L, I, wymawiamy mięciutko scegliere, to w tych osobach L i G, G i L zamieni się miejscami i będziemy musieli powiedzieć L G. Normalnie to wymówić. Posłuchaj. Io scelgo, tu scegli, lui, lei sceglie, noi scegliamo, voi scegliete, loro scelgono. Słyszysz to? Znowu tylko io i loro. Przykłady? Cosa scegliamo come antipasto? Co wybieramy jako przystawkę? Io scelgo gli spaghetti alle vongole. Ja wybieram spaghetti z małżami. To akurat na pierwsze danie, a nie na przystawkę. Dobra, ostatni czasownik na dziś to proporre. Proponować. On jest troszkę bardziej skomplikowany, dlatego że tu nieregularność pojawia się we wszystkich osobach. We wszystkich osobach dodamy w tym w odmianie tego czasownika literkę N i dodatkowo w osobie pierwszej io i w trzeciej liczbie mnogiej loro dodamy G. Najlepiej będzie, jak posłuchasz. Io propongo, tu proponi, lui, lei propone, noi proponiamo, voi proponete, loro propongono. Słyszysz? We wszędzie dodaliśmy N, w io i loro jeszcze dodatkowo G. Propongo, propongono. Przykłady. Allora, che cosa proponi? A więc co proponujesz? Questa è la soluzione che propongo. To jest rozwiązanie, które proponuję. Niech te czasowniki nie znikają w ukrytych tabelkach. Ja przypominam o promocji na mój wideokurs, która ruszy w piątek dwudziestego ósmego listopada i potrwa bardzo króciutko, bo tylko do niedzieli trzydziestego listopada. Wejdź na wloskistart kropka p l i zacznij swoją przygodę z językiem włoskim w promocyjnej cenie. To ostatnia taka okazja w tym roku. I przypominam, że w piątek Black Friday, Venerdì Nero, rusza też darmowa dostawa na moją książkę Przepis na włoski. Ona potrwa dłużej, do szesnastego grudnia. W sam raz, by zdążyć ze świątecznym zakupem. Buona giornata e alla prossima!